Nazywam się Wiesław Chołuj, pochodzę z Lucimi i przyjechaliśmy do dworku Chełmońskiego, na którym prowadzę warsztaty wyplatania kosza kabłącoka. No, kosz kabłącok różni się tym, że kabłąk w tym koszu jest z boku. W pozostałych koszach kabłąk jest na środku koszyka. Po prostu ten typ koszyka to już powstał od, jak to się mówi, od zarania dziejów. I w tej chwili tylko u nas, w naszym regionie wyplata się te kabłącoki.